Są jakieś takie dwa krańce. Jeden kraniec to jest wychowanie autorytarne, w którym po prostu bachor ma się zamknąć i słuchać, tak?
Mhm.
Na drugim krańcu jest zachowanie permisywne, nazwijmy to, czyli tak zwane wychowanie bezstresowe, które, jak już powiedziałam, nie jest bezstresowym. I to jest takie dobre dziecko, weź, zrób co chcesz, po prostu jakby albo daj mi święty spokój, albo boję się, że będziesz wrzeszczeć, więc dobra, masz to wszystko, co chcesz w tej chwili.
Mhm.
Jedno i drugie jest potężnie stresujące i jedno i drugie naprawdę bardzo źle działa na psychikę dziecka, na jego rozwój, na jego jakby rozwój wszelaki, e, tylko na inne sposoby, ale jedno i drugie jest szkodliwe i gdzieś jakby jest taki środ-, złoty środek wystarczająco dobrego rodzicielstwa i takiego rodzicielstwa, gdzie rodzic jest, e, jest oparciem, jest wsparciem, jest bezpieczną bazą, ale też jest przywódcą i też nie podąża za dzieckiem tam, gdzie ono pójdzie, na przykład w środek, nie wiem, morza, tak, e, i się utopi, tylko on, e, czuwa, towarzyszy i wtedy, kiedy trzeba, bierze to, to dziecko za rękę i mówi, teraz idziesz za mną, kropka, i nie ma bata. Więc absolutnie self-reg czy self-regulation, samoregulacja to jest właśnie szukanie tego takiego złotego środka.